Podłączanie kamer. Żeby połączyć kamerę, trzeba komputer połączyć z kamerami. Poszukujemy komputera pustego, bez żadnych skrzydełek i łączymy go z 6 kolejnymi kamerami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szósta. Wszystkie kamery działają. Zrobił się serwa. Tutaj się łączy boczną sterowania drzwiami się wtedy podpina. Chyba już mam, to już podepnę sobie. No. Sprawdźmy połączenia. To są wszystkie połączenia. Czerwone to są kamery, niebieskie to są drzwi. Telefonów identycznie podłączamy. Też po 6 sztuk. Może pokażę, jak zrobić cheata, czyli pieniądze. Wychodzimy sobie z gry. Otwieramy folder z plikami. Wchodzimy sobie w save. Otwieramy sobie, dajmy na to plik mój mały schron, bo tak sobie zapisałem. Poprzez WordPad najlepiej. Wchodzimy znajdź i wpisując. Wpisujemy finanse, potwierdzamy enterem. Znalazł nam finanse. No ja tu już mam pieniądze, więc ja bym nic nie dawał. A możecie sobie dać, ale tego nie widzicie. Wy możecie dać. Wy pewnie tego nie widzicie. No ale to mniejsza o to. Może widzicie, może i nie. Pamiętajcie, wchodzicie w save, wchodzicie w finanse, wchodzicie w ten save, ja go za pomocą WordPada. Wchodzicie to następnie tu jak jest ta znajdź. Klikacie znajdź, ja wyświetla wam się ikonka, wpisujecie tylko finanse. Znajdź, u was znajdzie 30 tysięcy na początku samej gry i w te 30 tysięcy przemieniacie na 9 tysięcy. I macie, potem to zamykacie i wpisujecie tylko zapisz. Nie za pomocą czego, tylko zapisz. I cieszycie z pieniędzy.
Dodatkowe opcje tu są. Możecie wybrać język, jak macie mody. Czas nagrywania możecie powybierać. O, ja akurat mam wysoko i tak dalej. To jest gra. Opcje dźwięku, grafika. Każdy ma grafikę inną w komputerze, więc każdy sobie inaczej ustawia. To tyle na temat ustawień. Żeby połączyć każde drzwi, trzeba dla każdych drzwi trzeba po prostu kupić to system sterowania drzwiami, który potrzebuje przynajmniej jednego generatora prądu i to o full mocy. Jak wam brakuje mocy, to zawsze możecie sobie kondensatorki dokupić i naokoło obtoczyć generator. No, jeszcze muszę wodę podłączyć. Bo mi się tutaj pliła. Podłączamy wodę małymi rurami. Tylko do ubikacji. Pyk. No i za chwilę będziemy mieli wodę. Są jeszcze kontrolki specjalne, których ja jeszcze nie doszłem, a to jest całe personalium. Mamy księgową, naczelnika, szefa ochrony, inżyniera, psychologa. Psycholog zajmuje się wskrzeszaniem w więźniach lepszej samooceny i doprowadzenia więźnia do takiego stanu, żeby on po prostu nie mógł wyjść na wolność i dalej popełniać przestępstwa. Woźny nam się zajmuje czystością w środku. Zresztą przeczytacie sobie, nie bo co ja to wam mówię. To ja was pożegnał i laska, koniec mego nagrywaska.